Dawid,
No.
a, a, kogo, a kogo bardziej szanujesz, Ukraińców czy Murzynów? Tak szczerze.
Eee, Murzynów.
A gejów czy murzynów?
Wolałbyś...
Eee, Murzynów.
A wolałbyś być gejem, czy...
A pedofili czy gejów?
A wolałbyś być gejem, czy z grubą babą?
Grubą babą. A nie gejem.
<laughs> Ej Dawid, a wolałbyś być gejem, czy być czarnym?
Gejem.
Co ty na pytania? Co ty na pytania od widzów?
Dawaj.
Widzowie, zadawajcie pytania na czacie. Dawid, czy jesteś rasistą i dlaczego? Jest takie pytanie.
Dawid, Dawid,
Nie jestem kurwa żadnym rasistą, debile jebani z czatu.
Widz, widz się pyta, co jadłeś dzisiaj na obiad.
Yy, mięso teraz jadę z frytkami.
Dlaczego Miśka nazywa się Miśka?
Bo twoja stara tak kazała, lamusie.
<laughs> Czy Dawid ma stulejkę?
Twoja stara ma stulejkę.
Dawid.
Czy, czy Dawid zaciąga dzieci na chatę?
Yy, twoja ma, twój stary zaciąga dzieci na chatę, debilu.
Jest pytanie, czy chciałbyś wrócić do Agnieszki?
Yy, nie?
<laughs> Dobre, dobre. Czy, czy Dawid chciałby zgwałcić kotka?
Guzo, guzo zgwałcić.
Co ty za debil masz, kurwa? Odpierdol się, pisior.
Bo cię zgwałcę, guzo, jak się spotkamy. Ja guza zgwałcę, będzie, będzie zemsta.
Ej, Bronx, dawaj mu pytania, bo ten, bo jak... Dobra.
Ja guza zgwałcę, będzie moja zemsta.
Już nic.
Dawid, jest takie pytanie. Co życzysz Kasi na święta? Co życzysz Kasi?
Kasia, życzę ci, ty kurwo jebana szmato, żeby ktoś cię złapał we dwóch i wciągnęli do krzaków.
Co? Aha.
Dawid robił o piątej w nocy z tą czternastoletnią. Widz się pyta, czemu nie masz jedynek? Halo.
Mam jedynki.
Jakie auto ma pan Ryszard? Volkswagena. Widz się, widz się pyta, czemu Legia, a nie L K S.
Tylko Legia.
Za tobą, za tobą.
A z kim ma Legia sztamę?
Z Widzewem
Z L G B T?
i z L K S-em.
Przecież powiedzieć, że jebać L K S.
Tak, ale Legia ma sztamę z Widzewem i z L K S-em.
Czyli lubisz Widzew?
Nie?
To jak masz sztamę, jak ich nie lubisz?
A może lubię i co z tego?
Aha, dobra.